Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjął doktor Jacek Szczepański, dyrektor Muzeum Historycznego w Legionowie. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
A powód naszego dzisiejszego spotkania leży tam, to jest przewodnik po powiecie legionowskim Twojego autorstwa.
Tak, rzeczywiście w tym roku ukazał się przewodnik subiektywny po powiecie legionowskim.
O, te, o ten subiektywizm Cię właśnie zapytam. Dlaczego, no może od razu, dlaczego on się nazywa subiektywny?
No, tak się nazywa seria po prostu, ponieważ przewodnik wydało Mazowieckie Centrum Kultury i Sztuki i cała seria nosi podtytuł Tradycja Mazowsza, przewodnik subiektywny. Mazowieckie Centrum wydało już tych przewodników kilkanaście, zdaje się osiemnaście. Seria została wydawnicza rozpoczęta w dwa tysiące czwartym roku, ale od dwa tysiące dziewiątego roku jest w nowej szacie graficznej. I
I w tym roku przyszedł w końcu czas na Legionowo.
tak, tak. To znaczy rozmawialiśmy już dużo wcześniej o, o, o tym przewodniku, natomiast rzeczywiście udało się zrealizować go w tym roku i, no i mamy taką pozycję, która jakby jest podsumowaniem pewnego etapu badań. Oczywiście objętościowo nie pozwala na pokazanie wszystkich ciekawostek, ustaleń, badań, ale tych najwa- te, te najważniejsze myślę, że, że są. To jest etap właściwie tych dwudziestoletnich poszukiwań tutaj naszych w Legionowie, więc, więc mam nadzieję, że, że on zainteresuje czytelników.
I ten przewodnik składa się z dwóch części. Pierwsza to mniej lub bardziej znana mieszkańcom powiatu jego historia i dziedzictwo kulturowe. I tu pierwsza ciekawostka, bo okazuje się, że szczególnie ten teren przedwojenny, teren powiatu legionowskiego, to było miejsce, gdzie obok siebie żyły różne narody ze swoją kulturą, zwyczajami i religią.
Tak, to jest rzeczywiście fascynujące, bo my, my o tym wiedzieliśmy, że, że po, ziemie dzisiejszego powiatu legionowskiego to są ziemie wielokulturowe, ale podczas prac nad przewodnikiem uświadomiłem sobie, że ta wielokulturowość była rzeczywiście bardzo barwna i silna. No bo po pierwsze, mało kto wie, ale na terenie dzisiejszego powiatu legionowskiego zachowało się mniej lub w lepszym stanie sześć cmentarzy ewangelickich. No między innymi w Rajszewie, między innymi w Skierdach, czy w Kaninowej, czy też w Stanisławowie Pierwszym. No, bardzo bogaty i duży cmentarz w Michałowie Grabinie, więc jest ta mniejszość niemiecka, która była bardzo do drugiej wojny światowej tutaj rozbudowana. To byli osadnicy, którzy trafili na nasze tereny jeszcze pod koniec osiemnastego wieku. Ale była i społeczność żydowska, głównie się kumulowała w większych ośrodkach, takich jak Serock i Legionowo. Po niej zachowały się między innymi relikty no, <clears throat> tablic po dawnym cmentarzu w Serocku, można je obejrzeć, po cmentarzu żydowskim.
Muszę powiedzieć, że pewien, pewnym problemem jest ikonografia, to znaczy my wiemy, że funkcjonowała, funkcjonowały synagogi czy to w Legionowie, czy w Serocku, ale nigdy nie widzieliśmy ich zdjęć po prostu, a przecież do drugiej wojny światowej Żydzi żyli obok Polaków, więc jest to po, po zagładzie w czasie wojny niewiele zachowało się pamiątek, ale ten cmentarz przypomina o społeczności żydowskiej. Myślę, że ciekawym, ciekawą informacją jest również to, że żyli tutaj wyznawcy prawosławia. Było to związane z osadnictwem wojskowym. Była rosyjska wieś w powiecie legionowskim. Dzisiaj się nazywa Boża Wola, ale w czasie zaboru rosyjskiego do, do właściwie pierwszej wojny światowej nosiła nazwę Konstantynówka. I mieszkali tam osadnicy z głębokiej Rosji, którzy byli osadzani wokół twierdzy. A poza tym po żołnierzach i urzędnikach wyznania prawosławnego zachowały się relikty cmentarza nazywanego potocznie na Kwietniówce, cmentarza, gdzie są pochowani zarówno urzędnicy, oficerowie, jak i żołnierze, którzy polegli w czasie pierwszej wojny światowej. Jest ten cmentarz zdewastowany, ale inskrypcje rosyjskie są czytelne i, i to jest takie trochę tajemnicze miejsce, co jakiś czas odkrywane przez kolejne pokolenia mieszkańców Legionowa.
Druga część publikacji to już typowy przewodnik, ale nie narzucający jakiegoś konkretnego porządku czy kierunku zwiedzania.
To znaczy, ja, ja bym może powiedział, że może nietypowy, bo y, tam nie ma informacji typu, y, gdzie można coś wypić czy coś zjeść, tylko to jest taki przewodnik y, o charakterze, gdzie jest nar- przeważa narracja historyczna, czyli pokazujemy walory historyczne, ale jest układ miejscowości tak ułożony, że mieszkańcy mogą dowolnie sobie wyznaczać trasę. Czyli jeżeli na przykład ktoś chce zwiedzić gminę Wieliszew, to wtedy wybiera miejscowości z gminy Wieliszew i odwiedza je według klucza, który, który, który będzie mu dla niego najwygodniejszy, naj, naj, najfajniejszy i który najbardziej go zainteresuje. Tak jest to pomyślane, że że tu jest wykaz miejscowości z poszczególnych gmin w sposób alfabetyczny, ale pokazujemy w, tych, w tym wykazie miejscowości i ich historię, która sięga czasów najdawniejszych, po rzeczy, które można współcześnie zobaczyć. Jadąc na rowerze na przykład możemy zobaczyć czy Fort w Janówku, czy, czy kaplicę w Wieliszewie. Chcielibyśmy, chcieliśmy po prostu odnieść się do tego, co przy całej narracji historycznej, co się zachowało na terenie tutaj powiatu.
I to jest twój subiektywny wybór? Jak mówi, jak głosi tytuł tej publikacji?
Taki jest tytuł sobie publikacji.
Czy jest tam, czy jest tam wszystko, co najważniejsze mamy w powiecie?
Jest tak, że opieramy się na tych badaniach, na studiach, które były przez wiele lat prowadzone, czyli na powiatowym programie opieki nad zabytkami, więc siłą rzeczy są tam te najgłówniejsze zabytki. No, nie można pisać mm, o mało ważnych rzeczach i pomijając wielkie, więc znajdują się duże, sztandarowe zabytki jak Pałac w Jabłonnie czy y, Pałac w Jadwisinie, ale również mało znane na przykład jakieś umocnienia czy schrony na Wale Wiślanym, ale pisząc o dużych obiektach pałacowych, chciałem je pokazać w sposób nieograny. Czyli trafiając do pałacu w Jabłonnie, nie chciałbym znowu powielać tej wiedzy, która wszędzie jest wszystkim znana, tu Merlini i, tak, i te wszystkie fakty po kolei, tylko pokazać coś, co jest egzotyczne lub niezwykłe.
No właśnie, no właśnie, no właśnie o to chciałem też zapytać, bo tych publikacji do tej pory, jak już wspomniałeś, pokazało się kilkadziesiąt, które traktują czy o historii powiatu, czy pokazują walory turystyczne i przyrodnicze.
Ale przepraszam, mówisz o publikacjach, które tutaj były przez nas wydawane.
Tak, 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 oczywiście.
Bo są, przepraszam, publikacje, gdzie <laughs> jest napisane, że w powiecie legionowskim nie ma nic ciekawego. I warto jechać do Pułtuska.
Ale te publikacje, od tych publikacji odcinamy się nożycami.
Odcinamy się, tak jest.
Co wyróżnia, Jacku, ten przewodnik? Dlaczego warto po niego sięgnąć?
To znaczy, tak chciałbym powiedzieć, że
Bo już o tym trochę zacząłeś, że, że chcesz pokazać te zabytki od troszeczkę innej, tej nieznanej strony.
od nieznanej strony, ale też bardziej ciekawostkowej. To znaczy, yy, chcielibyśmy zachęcić mieszkańców naszego powiatu i gości, żeby spojrzeli na tradycję powiatu w sposób taki yy, od strony właśnie ciekawostkowej, żeby w ten sposób zachęcić ich do, do, do wchodzenia w tą głębszą historię. I ważne jest chyba to, że staramy się, starałem się w tym przewodniku, w konsultacji z regionalistami, jakby uniknąć tych powtórzeń i tych jakby nieścisłości, które do tej pory funkcjonowały. A tego się
A o tych nieścisłościach powiemy trochę później.
no, przy okazji promocji.
Przy, przy okazji wieczoru promocyjnego.
Mhm. Tak, tak, ale w każdym razie to jest to, że pokazuje ona na stan wiedzy na teraz, czyli że nie jest to powielanie poszczególnych przewodników starszych, gdzie ta wiedza była tylko po prostu przepisywana, kliknij wklej, tylko rzeczywiście tutaj w wyniku tych konsultacji mam nadzieję, że jest jakby nowa jakość pokazana i nowa, mam nadzieję, i nowa wiedza na ten, na temat, nowe ustalenia na temat właśnie historii powiatu.
Jedną z tych ciekawostek jest obraz Jana Matejki, Konstytucja trzeciego maja, który, jak się okazuje, przez całą wojnę mieszkał w Chotomowie.
Tak, znaczy to jest... Znaczy był przechowywany.
Razem, razem, no w cudzysłowie oczywiście mieszkał.
Yy, rzeczywiście obraz Konstytucja trzeciego maja został ukryty przez mieszkańca Chotomowa, pracownika Zachęty, i przez całą wojnę był przechowywany, słynny obraz. Ale takich ciekawostek jest bardzo dużo. No chociażby nawet rzeźba Kaufmana w Jadwisinie, yy, ucznia samego Kanowy, więc yy, bardzo wybitna rzeźba, która przez wiele lat była przykryta farbą i nie wiedzieliśmy o jej istnieniu. Dopiero w wyniku badań tutaj pana Sławomira Jakubczaka dowiedzieliśmy się, że to była rzeźba przeniesiona z kościoła w Zegrzu, która wcześniej istniała w dawnym kościele, a później została przekształcona w figurkę przydrożną, ale powstała na zamówienie Krasińskich i jest to wybitny obiekt. W kościele w Jabłonnie, w pałacu w Jabłonnie znajduje się na przykład tablica z drugiego wieku naszej ery, fragment rzymskiego sarkofagu z dynastii Sewerów, można obejrzeć to, który został przywieziony i zakupiony, zakupiony i przywieziony do Jabłonny na, na początku dziewiętnastego wieku. Dużo jest takich ciekawostek, od śladów drugowojennych, jakichś postrzelanych murów, po, po właśnie tego typu wybitne dzieła sztuki.
I o tym wszystkim piszesz w tym przewodniku. Ile czasu zajęło ci jego przygotowanie?
No to się tak trudno, trudno tak ściśle wyznaczyć, bo tą historią regionalną zajmuje się długo i no, może,
Ale propozycja pojawiła się, propozycja napisania tego przewodnika pojawiła się w dwa tysiące siódmym roku chyba, tak?
Po, po powiecie legionowskim na dawnej pocztówce i wtedy po raz pierwszy roz, roz, rozmawiałem z centrum o przewodniku, natomiast w tym czasie robiłem niemiecką piechotę i Hynka i Pomaskiego, więc po zrobieniu tych, tych ważnych dla, dla, dla nas opracowań na, na, nastał czas na, na powiat legionowski.
Promocja tego przewodnika odbędzie się pierwszego kwietnia w Miejskim Ratuszu i wiem, że dla wszystkich, którzy tego dnia ratusz odwiedzą, przygotowaliście dużą niespodziankę.
Zależałoby mi na tym, żeby przewodnik trafił do... do...
Co to będzie, Jacku? Bo wczoraj próbowałem wydusić z ciebie te informacje i mi się nie udało.
Znaczy, bo, bo to nie będzie, jak powiem, to nie będzie niespodzianka. Natomiast to jest na pewno dużo.
A czy to prawda, że to będą unikatowe fotografie?
No tak, to już chyba trzeba, trzeba powiedzieć.
No to już, no, no to już powiedz.
To znaczy jest, rzeczywiście mamy taki projekt, żeby pokazać um, nieznane dotąd zdjęcia terenów powiatu legionowskiego w, obiekt, w ujęciu, w obiektywie niemieckich żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej. Okazuje się, że oni wyposażeni w swoje lejki chodzili po terenach powiatu i sfotografowali na przykład
Lejki może wytłumaczmy od razu, że to nie chodzi o wlewanie do butelek, tylko aparat lejka.
aparat, aparat, aparat lejka, tak. I fotografowali na przykład kościół, sfotografowali kościół w Jabłonnie, który został ukończony tuż przed wojną i w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został wysadzony. Bardzo mało właściwie nie znamy wizerunków tego, tej świątyni. Również bardzo interesujące są ujęcia mostu w Zegrzu, stacji kolejowej w Jabłonnie, w Zegrzu, również w Zegrzu Południowym. Także e, chciałem zachęcić, bo to jest zupełnie inne ujęcie, które nas uczy pokory. Bo na przykład byliśmy przekonani, że hangar został zniszczony w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, a jest na zdjęciu czterdziestego czwartego roku. Co więc, ale za dużo mówię, <laughs> tak jest.
Nie, bardzo dobrze, bo w tym momencie doszedłeś do tej drugiej niespodzianki, czyli do obalania mitów na temat powiatu legionowskiego.
To znaczy chcieliśmy, zależałoby mi na tym, żeby to nie była taka typowa promocja, że popowiadamy o książce i wszyscy się rozejdą, ale chcieli, chciałem, chcieliśmy, żeby się też nasi, nasi mieszkańcy skorzystali i dowiedzieli o pewnych ciekawostkach. To znaczy jest dużo utartych m, m, takich tez, no mówiąc krótko, nie chciałem tego tak nazywać, ale mówiąc krótko błędów, które, które nasi regionaliści z powiatu legionowskiego już w swoich publikacjach wielokrotnie prostują, ale chcieliśmy powiedzieć o, to, o tym głośno, ponazywać, pokazać mity i stereotypy, jakie funkcjonują w historiografii Legionowa.
Znaczy błędów powielanych w różnych publikacjach, mówiąc wprost. No to ja cię wyręczyłem.
I to może być ciekawe dla osób, które nawet zajmują się historią, dla młodzieży, dla osób piszących o, o, o tu o regionie, żeby, że, żeby poznać te najnowsze ustalenia.
Jak rozumiem, ten przewodnik będzie można nabyć w ratuszu tego dnia, czyli pierwszego kwietnia i rozumiem, że z podpisem autora.
Tak, to znaczy jest wydawnictwo Egros, które przygotowało ten przewodnik wraz z Mazowieckim Centrum.
Będą jak najbardziej prowadziły dystrybucję tu, czy w legionowskich księgarniach. Także mam nadzieję, że, że spotka się z życzliwym przyjęciem mieszkańców Legionowa.
No to na tę imprezę serdecznie zapraszamy.
Bardzo.
Przypomnijmy, pierwszego kwietnia.
pierwszego kwietnia o godzinie szesnastej w sali widowiskowej w ratuszu w Legionowie.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za przyjście do studia. Dziś moim i Państwa gościem był doktor Jacek Szczepański, dyrektor Muzeum Historycznego w Legionowie.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.